Oto dwudziesty trzeci tydzień programu Stoic Way. Oto wykład siedemnasty. Bardzo serdecznie zapraszam do wysłuchania kolejnej stoickiej lekcji. Wykład dzisiejszy nosi tytuł Trzy drogi współczesnego stoicyzmu. Zaczniemy od wyjaśnienia, przedstawienia różnych oblicz stoicyzmu w antyku i współcześnie. Następnie, jako zapowiedziane trzy drogi współczesnego stoicyzmu, przedstawię stoicyzm merytoryczny, stoicyzm formalny, a na koniec stoicyzm mistyczno-religijny. Serdecznie zapraszam. Zacznijmy więc od wyjaśnienia różnych oblicz stoicyzmu w antyku i współcześnie. Stoicyzm to bardzo zróżnicowane zjawisko. Możemy go rozpatrywać z jednej strony jako szkołę filozoficzną, z drugiej strony jako po prostu system filozoficzny, z jeszcze innej strony, z trzeciej, jako postawę czy sztukę życia, ale może to być też coś w rodzaju wyznania wiary, a nawet zaczynu wspólnoty o charakterze częściowo religijnym. Jak widzimy, tych możliwości rozumienia stoicyzmu jest bardzo wiele. Potwierdzają to antyczne losy szkoły stoickiej, która, jak wiemy, dzieliła się na trzy główne okresy, na tak zwaną wczesną stoę, średnią stoę i późną stoę. Najwięcej wiemy o stoikach tego trzeciego okresu, albowiem przetrwało z tego okresu najwięcej tekstów. Jeżeli chodzi o wczesny stoicyzm, to trwał ten okres w rozwoju stoicyzmu około półtora stulecia i szkoła stoicka wówczas prezentowała się przede wszystkim jako stosunkowo elitarne przedsięwzięcie o poważnych ambicjach spekulatywnych. Była elitarna, bo jakkolwiek od początku kładła nacisk na aspekt praktyczny, na sztukę dobrego życia, to jednocześnie prezentowane przez nią nauczanie przedstawiane było na bardzo zaawansowanym poziomie intelektualnym, z naciskiem na precyzyjne rozróżnienia i ścisłość rozumowania. Miała także ambicje spekulatywne, bo dążyła do stworzenia całościowego systemu filozoficznego, udzielającego odpowiedzi na wszystkie podstawowe pytania, tak z zakresu natury świata, jak i norm etycznych. W tym drugim aspekcie stoicyzm konsekwentnie konkurował z innymi rozwijającymi się wówczas szkołami filozoficznymi. Przede wszystkim z Platońską Akademią i Arystotelesowym Liceum.
Już wtedy jednak uwidaczniały się w stoicyzmie poważne nieraz różnice zdań i odmienne tendencje. Już drugi z kolei kierownik szkoły stoickiej, Kleantes, zdawał się zdecydowanie skłaniać w stronę bardziej religijnej interpretacji stoicyzmu, co widzimy w jego znanym hymnie do, do Zeusa. Oto jego fragment. Pozwolę sobie przeczytać dłuższą część, żeby unaocznić słuchaczowi, słuchaczce specyfikę tego wczesnostoickiego podejścia. Cytuję. Z bogów najpotężniejszy, wieloimienny, wszechmocny Zeusie, władco przyrody, wszystkim przez prawo rządzący, witaj, bo wszyscy śmiertelni Ciebie wysławiać winniśmy. Z Ciebie jednego ród wiedzie i Tobie swe życie zawdzięcza wszystko, co żyje na ziemi, co w ruchu i dźwięku ma udział. Zawsze więc będę Cię sławił i zawsze Twą siłę opiewał. Cały wielki ten świat, co ziemię w swym ruchu okrąża, woli posłuszny jest Twej. Dobrowolnie się Tobie poddaje. Władzy narzędzie swej w dłoniach Ty dzierżysz niezwyciężonych. Piorun wiecznie żyjący, dwusieczne żądło ogniste, jego cios bowiem potężny, wszystko w przyrodzie wypełnia, z jego pomocą kierujesz rozumem powszechnym, co wszędzie jawi się widny jednako, tak w małych gwiazdach, jak i w wielkich. On Ciebie, Boże Najwyższy, królem wszystkiego uczynił. Nic więc bez woli Twojej, władco, stać się nie może na ziemi, ani wśród boskich wyżyn eteru, ani w morskim odmęcie. Oprócz tego, co źli w bezmiarze ciemnoty swej czynią, Ty nieparzyste uczynić parzystym w mądrości swej zdołasz, w piękne zamienić co brzydkie i w miłe, co nam niemiłe. Takeś Ty wszystko połączył w jedno, co złe i co dobre, bo rozumowi jednemu świat cały, by rozumowi jednemu świat cały oddać we władzę, lecz go nie mogą zrozumieć źli wśród żyjących na ziemi, nędzni, bo wiecznie ściągając szczęś, ściga, ścigając szczęścia naszego złudzenie, ani nie wiedzą, ni słyszą boskiego prawa wszechświata, czemu posłuszni swym życiem mądrze kierować by mogli. Lecz w swym szaleństwie każdy ku innej dąży niedoli. Jedni dla próżnej sławy zbytnio zdradzają gorliwość, inni, za zyskiem goniąc, na złą kierują się drogę. Tamci folgują zgnuśnieniu i ciało onurzają w rozkoszy, zło przyjmując za dobro, w rozterce miotają się ludzie, a owoce ich trudów przeciwne niż było pragnienie. Zeusie wszechszczodry, chmur czarnych władco i panie błyskawic, ludzi ochraniać chciej od głupoty w klęskiej obfitej.
Wypędź ją z dusz, boski Ojcze, i pozwól, by nimi zawładnął rozum, z którego pomocą w słuszności Ty rządzisz wszechświatem, abyśmy przez Cię uczczeni i Tobie się czcią odpłacili, wszędzie czyny Twe sławiąc, jako to przystoi śmiertelnym, nie ma bowiem rozkoszy większej dla ludzi czy bogów, niźli o sprawiedliwości prawo powszechne wysławiać. Koniec cytatu. Wydaje nam się, że wielu uczestników programu Stoic Way z ledwością rozpozna tutaj stoicyzm, którego się uczyli, którego się wciąż uczą i praktykują. Zeus traktowany jest w tym hymnie jako coś więcej niż przenikająca świat pneuma Zenona i Chryzypa. W drugiej fazie rozwoju stoicyzmu, czyli mniej więcej od roku sto pięćdziesiątego przed naszą erą aż do początków naszej ery, stoicyzm, określany także mianem mediostoicyzmu, czyli średniej stoi, bardzo rozproszony i zróżnicowany, wraca do inspiracji religijnych zaproponowanych tu wcześniej przez Kleantesa, ale także odchodzi od niektórych ortodoksyjnych rozróżnień i pojęć, jak na przykład pojęcie apatii jako ideału, pojęć wczesnego stoicyzmu, nabierając przy tym charakteru bardziej eklektycznego, czyli między innymi przejmując niektóre motywy platońskie czy arystotelejskie. Nadto mediostoicyzm, pozostając pod wpływem rozkwitu Imperium Rzymskiego, rozwinął bardziej stoicką filozofię polityki, lokując się wyraźnie w obszarze wpływów tendencji wolnościowych, a więc republikańskich. Między innymi właśnie dlatego wielu późniejszych stoików było zaangażowanych w obronę republiki przed tyranią. Było przeciwnikami centralizacji władzy w ręku władcy, a kumulacją tej tendencji jest słynne samobójstwo Katona, będące aktem właśnie protestu wobec tyranii Cezara. Najlepiej znany nam jest, jak już powiedziałem wcześniej, trzeci okres rozwoju antycznego stoicyzmu, określany także mianem stoicyzmu rzymskiego, reprezentowany przez postaci takie jak Muzoniusz Rufus, Epiktet, Seneka, Katon czy Marek Aureliusz. Stoicyzm tego okresu miał silnie praktyczne i propedeutyczne zabarwienie. Spekulacja teoretyczna, szczegóły systemu filozoficznego, jego rozbudowana ontologia, którą znamy z wcześniejszego okresu, skrupulatna epistemologia, zniuansowana logika leżą w dużym stopniu odłogiem, podczas gdy kolejne pokolenia rzymskich stoików trudzą się nad tym, by ująć przekaz stoicki w formę najbardziej trafiającą do serca czy duszy, najskuteczniej odmieniającą człowieka od wewnątrz. Nawet jednak pomiędzy stoikami tego ostatniego okresu widzimy znaczące różnice. Seneka jest mężem stanu skoncentrowanym na modelu stoickiego mentoringu i treningu woli. Epiktet jest charyzmatycznym mówcą, liderem, jednocześnie zwolennikiem moralnego rygoryzmu, narzucającym swoim uczniom sur- bardzo surowe wymagania. Wreszcie Marek Aureliusz traktuje stoicyzm przede wszystkim jako formę systematycznej autoterapii, rodzaj pogłębionego obcowania ze sobą samym. Tyle więc mamy postaci antycznego stoicyzmu, co wybitnych stoików. W nowożytności recepcja stoicyzmu przebiega w równie zróżnicowany sposób. Najpierw w renesansie stoicy przedstawiają stanowisko zintegrowane z duchowością chrześcijańską. Z tego powodu musieli porzucić szereg charakterystycznych stoickich poglądów. Później, jeżeli w ogóle, to interesowano się przede wszystkim stoicką etyką i psychologią, znajdując tu inspirację dla teorii promujących na przykład siłę woli i rolę rozumu w ludzkim życiu i sposobie borykania się z życiowymi problemami. Wydaje się, że jeśli dokonamy przeglądu wszystkich historycznych przejawów stoicyzmu, możemy je zasadnie podzielić na trzy główne kategorie czy tendencje. Po pierwsze, stoicyzm merytoryczny, po drugie stoicyzm formalny i po trzecie stoicyzm mistyczno-religijny. Współczesny stoik, chcąc stoicyzm uprawiać, musi pójść w zasadzie którąś z tych dróg. Powinien więc mieć świadomość, na czym każda z nich mniej więcej polega i gdzie nas wiedzie. Omówimy teraz krótko te trzy drogi. Zacznijmy od stoicyzmu merytorycznego. Przez merytoryczny rozumiem tutaj odnoszący się do treści. W szczególności chodzi mi tutaj o pewne proste rozróżnienie na to, jak stoik coś robi i co właściwie stoik robi. Owo jak ma charakter formalny. Chodzi tutaj o specyficzny stoicki spokój, refleksyjność i dystans, z jakim stoicy zabierają się do realizacji wyznaczonych sobie celów. Natomiast owo co ma charakter merytoryczny, wyznaczający nam nadto, jakie cele obieramy sobie jako warte realizacji. Pytanie, jakie sobie zatem w tym kontekście chcemy postawić, brzmi następująco. Czy przyjęcie stoicyzmu, czyli wejście na drogę praktyki stoickiej, odnosi się bardziej do sposobu, w jaki realizujemy nasze cele, czy także do treści tych celów, czyli co mianowicie obieramy za swój cel? Jeśli nasza odpowiedź przychyla się raczej do drugiego członu tej alternatywy, to znaczy, że obraliśmy drogę stoicyzmu merytorycznego.
Antyczny stoicyzm obmyślony był jako całościowa filozofia i to zarówno w sensie doktrynalnym, jak i egzystencjalnym. W sensie doktryna-, doktrynalnym w tym znaczeniu, że antyczni stoicy prezentowali cały system filozoficzny jako uzasadnienie i uzupełnienie sposobu postępowania człowieka. W sensie egzystencjalnym natomiast w tym znaczeniu, że wyjściowe stoickie aksjomaty bezpośrednio przekładają się na sposób postępowania i specyficzne codzienne wybory człowieka. W tym znaczeniu powiemy na przykład, powiemy właśnie, że antyczny stoicyzm ma przede wszystkim, z małymi wyjątkami i odchyleniami, charakter merytoryczny. Tak też jest uprawiany stoicyzm przez autora niniejszego opracowania. Takie też jego rozumienie leży u podstaw programu Stoic Way. Zakładam tutaj, my, zespół programu Stoic Way zakładamy, że stoicyzm, żeby był naprawdę efektywny, zwłaszcza we współczesnym, niezwykle złożonym świecie, gdzie zanurzeni jesteśmy stale w strumieniu informacji i nieskoordynowanych i, oraz nieraz całkiem rozbieżnych hierarchii wartości. Podejście takie uważamy za wręcz niezbędne, żeby przetrwać i ocalić siebie. Specyficzne rozumienie tego, kim jest człowiek i jaka jest jego relacja względem innych, wyznacza nam zestaw celów, wartości, jakie powinien podjąć człowiek, a w szczególności człowiek stoicki. W pewnej opozycji do tak rozumianego stoicyzmu pozostaje jego postać formalna. Zwłaszcza współcześnie stoicyzm rozumiany jest przede wszystkim jako przede wszystkim przez pryzmat tak zwanego stoickiego spokoju, a więc umiejętności zachowania spokoju w najbardziej nawet nieprzyjemnych czy traumatycznych okolicznościach. Jednak ów spokój i pogoda ducha stanowią jedynie opis tego, jak stoicy odnoszą się do swoich zdarzeń, a nie jakie konkretnie decyzje w swoim życiu powinni podjąć. Częściowo winę za ten stan rzeczy ponosi Arthur Schopenhauer. Ten niemiecki myśliciel był filozoficznym pesymistą. Uważał, że świat nie szykuje dla człowieka niczego dobrego. Raczej jesteśmy skazani za sprawą natury rzeczywistości i nas samych na ciągłe uczucie niespełnienia, na ciągłe rozgoryczenie i cierpienie. Jedną z nielicznych form przezwyciężenia tego stanu rzeczy ma być, według Schopenhauera, wyćwiczona stoicka obojętność, dystans i beznamiętność. W tym ujęciu stoicyzm jest przede wszystkim postawą negatywną, pasywną, postawą sprzeciwu wobec świata. Jako taki nie ma też żadnego pozytywnego, merytorycznego przekazu. Raczej oferuje możliwość wyzwolenia i ucieczki niż normy mówiące, jakie cele sobie w życiu obierać.
Ten wątek odrzucenia i dystansu jako zasady pociągnął do pewnego stopnia Fryderyka Nietzschego. Według niego człowiek wyższy to istota zgodna wyłącznie z samą sobą, nie oglądająca się na żadne zewnętrzne nakazy czy normy. Czysty indywidualizm, czysty indywidualizm, czyli przekonanie, że nie istnieją żadne zewnętrzne normy, z którymi należy uzgodnić swoje postępowanie, to jest właśnie efekt takiego podejścia do stoicyzmu i taki czysty indywidualizm znajdujemy w filozofii Fryderyka Nietzschego. W tym też duchu często przedstawia się stoicyzm współcześnie. Różne jego postaci, a także inspiracje w psychologii behawioralno-poznawczej akcentują przede wszystkim owo jak stoicyzmu. Stoik to osoba zachowująca spokój i dystans, ale jednocześnie nie sposób przewidzieć, jak dokładnie postąpi w różnych sytuacjach, co wybierze, bo w zasadzie wszystko jest rzeczą kontekstu. Może więc stoik zdradzać żonę, rozwodzić się, byle zachował spokój. Może nawet popełnić przestępstwo, ukraść, naruszyć tę czy inną powszechnie poważaną normę, byleby nie stracił swojego dystansu. Tak prezentuje się stoicyzm formalny. W ten sposób możemy przejść do trzeciej postaci, czy drogi, którą może zmierzać współczesny stoik. Jest to postać o nazwie stoicyzm mistyczno-religijny. Powiemy o niej stosunkowo najmniej i najkrócej, albowiem planujemy tutaj poświęcić potencjałowi mistycznemu stoicyzmu cały osobny wykład i będzie to jednocześnie ostatni wykład programu Stoic Way. Przede wszystkim zacznijmy od tego, że przypomnijmy przytoczony tu wcześniej poemat Kleantesa. Możesz teraz, słuchaczko bądź słuchaczu, wrócić na chwilę do tego poematu i przeczytać go sobie spokojnie jeszcze raz. Następnie przypomnijmy ogólny nastrój rozmyślań Marka Aureliusza. W obu wypadkach widzimy wyraźnie, jak namysł stoicki oscyluje silnie wokół relacji z kosmosem. Jest to wątek przewijający się także dość często u przytaczanego kilka razy w naszym programie Henryka Elzenberga, wyraźnie zainspirowanego stoicyzmem. W jego aforyzmach często wyeksponowany jest właśnie motyw samotnego obcowania człowieka z zachwycającym ogromem i harmonią kosmosu. I to obcowanie jest źródłem właśnie wielkiego i najpełniejszego duchowego spokoju, jakiego może w życiu doświadczyć człowiek. Wielu współczesnych komentatorów, jak na przykład Lawrence C. Becker w pracy A New Stoicism, kwestionuje i odrzuca aktualność stoickiej fizyki i obecnego w niej radykalnego monizmu, uważając, że jedynie ciekawą rzeczą w stoicyzmie, którą stoicyzm aktualnie ma jeszcze do zaoferowania, jest jego psychologia i etyka.
A jednak współczesny człowiek, zanurzony bezrefleksyjnie w przysłowiowej bieżączce, wciąż odczuwa tęsknotę za tak zwanymi sprawami metafizycznymi. Twierdzimy tutaj, że odpowiednio uprawiana stoicka ontologia z jej wielkimi problemami, niepokojącymi tezami, paradoksami, pneumą, ideą wiecznego powrotu, logosem, wizją niezmienności w oceanie zmienności, daje nam możliwość nabrania niezwykłej perspektywy względem bolączek naszego codziennego życia, naszej codziennej egzystencji i cieszenia się owym uczuciem harmonii wynikającym z poczucia zatopi- zatopienia w sprawach dalece nas przerastających, wciągających nas w sam środek kosmosu. I tą podniosłą myślą kończę już dzisiejszą lekcję. Za jej wysłuchanie serdecznie dziękuję i zapraszam do następnych, następnych treści przygotowanych w tym tygodniu w ramach programu Stoic Way.